Dzisiaj przepis na pyszne libańskie skrzydełka z piekarnika. Są proste i bardzo smaczne. I podaję je zwykle z pesto z kolendry. Przepis na pesto znajdziecie na kanale. Zaczynamy od marynaty. Na początek 8 ząbków polskiego czosnku obieramy i z grubsza kroimy. Posypujemy szczyptą grubej soli, na przykład w płatkach, i bardzo drobno siekamy. A następnie przerzucamy do dużej miski. Dodajemy 5 łyżek jogurtu greckiego. Cytrynę przekrawamy i wyciskamy z niej sok. Wyciągamy moździerz i wrzucamy do niego jedną łyżeczkę ziela angielskiego. Bardzo dokładnie rozcieramy i dorzucamy do pozostałych składników. Mieszamy dokładnie składniki marynaty i dodajemy kilogram skrzydełek z kurczaka. I mieszamy tak, żeby marynata otoczyła dokładnie skrzydełka. Miskę przykrywamy i odstawiamy do lodówki na minimum 6 godzin. Po tym czasie wyciągamy blachę z wyposażenia piekarnika i wykładamy papierem do pieczenia. Skrzydełka w marynacie wyciągamy z lodówki na godzinę przed pieczeniem i polewamy 2 łyżkami oliwy. I ponownie mieszamy. Układamy skrzydełka na blaszce wyłożonej papierem i pieczemy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni, grzanie góra-dół przez 35 do 40 minut. Podajemy z pesto i cieszymy się smakiem. Te skrzydełka są pyszne nawet jak wystygną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie więc proszę kciuka w górę, subskrybujcie kanał i komentujcie. Do zobaczenia.